Żółwik! Ha, witajcie kochani po dłuższej przerwie. Dzisiaj niedziela, 3 luty. Jest to takie moje osobiste, można powiedzieć, rozpoczęcie sezonu motocyklowego 2019. A dlaczego osobiste? No, <laughs> miałem polatać troszkę dzisiaj z Piotrkiem. Mamy 12 stopni. Jednak wiecie, jak to jest. Dzwoniłem przed chwilą do niego. No i chłopak mówi, że niezbyt <laughs> dobrze się czuje. No słuchajcie, no wiadomo, że w tym okresie weekendowym między piątkiem, sobotą i niedzielą czasem tak bywa, że ktoś może się czuć nieco gorzej. I tak właśnie jest w tym wypadku. No słuchajcie, pierwszy raz w tym sezonie udało mi się wyjechać inaczej niż było w ubiegłych latach, gdzie tak jak mieliście okazję zauważyć, chociażby na moich motovlogach, praktycznie każdy miesiąc był zaliczony, udało się zaliczyć. Tak tym razem nie. I chociaż dzisiaj mamy 12 stopni, jest naprawdę przyjemnie, słoneczko się przebija, to już po niedzieli ma się ochłodzić. Dzisiaj w radio słyszałem o jakichś opadach, kurczę, 30 cm śniegu gdzieś tam na Dolnym Śląsku ma przywalić. Także korzystam, korzystam. Pomyślałem, że po tak długim okresie czasu, bo nawet nie wiem, kiedy ostatnio jeździłem, rozruszam troszkę łożyska w kołach. Mam nadzieję, że kamerka też po takim dłuższym przestoju jakoś sobie będzie radzić, zobaczymy. Słuchajcie, jeszcze takie info dla Was dzisiaj. Tak jak widzicie, dalej na FZ6. No cóż, moi drodzy, nie było chętnych na moje moto. To znaczy, <laughs> chętni byli, ale <clears throat> przepraszam. Nie byli skłonni zapłacić tyle, ile chciałem. Wszelkie propozycje zamiany również totalnie nietrafione. Także Jamka zostaje ze mną na co najmniej jeszcze jeden sezon. I w sumie można powiedzieć, że dobrze, bo tak jak już Wam wielokrotnie mówiłem, nie mam nic do zarzucenia.
<clears throat> Także tak jak mówię, jest u mnie, jest dobrze. Słuchajcie, nawet powiem wam, że na nowy sezon postanowiłem sobie sprawić kilka akcesoryjnych dodatków typu manetki. Manetki już zamówiłem. Myślę jeszcze o lusterkach. Wiem, że w tym motovlogu, w którym chciałem się was poradzić odnośnie akcesoryjnych lusterek, generalnie odradzaliście. No ale powiem wam, że jednak chyba się skuszę, tylko jeszcze pozostaje kwestia, co wybiorę. Zawsze można powrócić do oryginału, a tak jak mówię, jakoś spersonalizować moto pod siebie, wyróżnić się troszkę, prawda? Wyróżnić się troszkę. Zawsze warto. Nie wiem jak wy, ja bardzo lubię wszelkiego rodzaju akcesoryjne dodatki. I, że tak powiem, wybieram to, co po prostu aktualnie mi się podoba. No i tyle, prawda? Słuchajcie, widziałem już dzisiaj jednego gostka, ale nie jestem jedyny i pierwszy w powiecie. <laughs> Także pod tym względem nie jest tak źle. Słuchajcie, powiem wam jeszcze, że naprawdę nie odczuwa się tego chłodu, pomimo tego, że śnieg wokół zalega, to nie ma tragedii. Dobra, słuchajcie, kochani, na dzisiaj to tyle. Pierwszy motovlog po tak długim okresie czasu. Pierwsza jazda po tak długim okresie czasu. Naprawdę jest fajnie, wiosna coraz bliżej. Mam nadzieję, że sezon zacznie się jak najszybciej. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć.